No, mamy jedenastą pięćdziesiąt dwa. <clears throat> Dzisiaj jest sobota, jedenasty październik dwa tysiące dwudziesty piąty rok. No kochani, chciałbym poinformować odnośnie dzisiaj transmisji, że dzisiejsza transmisja będzie wcześniej, będzie o godzinie szesnastej i będzie od godziny szesnastej do godziny siedemnastej. A to dlatego, że gdybym zaczął o osiemnastej, to już tam przed dziewiętnastą się ciemno robi, także byłoby fatalnie. Tak, Loluś, zgadzasz się? Loluś, zgadzasz się? Loluś się zgadza. Milczenie oznacza zgodę. No, Loluś tutaj się grzeje. No a my czekamy do transmisji.